Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy oczywiście na G four Skinsie. Standardowo zachęcam was do użycia kodziku Lamianekk na stronie. E, macie go w drugiej linii opisu albo w pierwszej, sam już nie wiem. E, no a dzisiaj e, przejdziemy sobie oczywiście do skrzynki e, nadal jeden procent, bo dzisiaj będzie sobie A K e, Wild Lotus. E, więc sobie spróbujemy trafić tego oto pięknego kałacha, e, który jest wart od czterech tysięcy stu złotych do siedmiu i pół tysiąca złotych na stronie. Barkowa Purpura też nie może, no w sumie też nie kosztuje źle jakoś, w sumie nie jest za tania, nie wiem jak to wysłowić się tutaj, więc no taka Factory New na jednym procencie jakby poleciała, to prawie skrzynkę nam zwraca. Oczywiście nie sądzę, że poleci Factory New, tylko będą cały czas za jedenaście złotych lecieć i w ogóle nie wyjdę z tego odcinka na plus, e, czyli to taki standardzik, ja otwieram te skrzynki jeden procent, e, ale zrobimy sobie właśnie oto taki teścik. Najwyżej e, pójdziemy sobie oczywiście na kontrakt i na upgradera. E, jeszcze mamy event e, wielkanocny, więc może jakieś jajka nam się uda zrobić po tym kontrakcie jak już. E, no sprzedamy sobie i Sneaky Tweety, otworzymy, może pójdziemy na ten koszyczek wielkanocny, czy tam koszyczek zajączka. Może coś nam się uda tam zdobyć, to będą pewnie tanie skiny, bo za dużo jajek nie będę miał, ale warto spróbować. A teraz lecimy dalej sobie z tą one percent for Wild Lotus. No i na razie nie siada, nawet nie jest bliziutko, ale to na tym jednym procencie nie ma co. Już niedługo będziemy otwierać A W P Asiimov na dziesięciu procentach. To już jest lepsza skrzynka, bo y, często mi z niej siada, nawet na streamkach. Jak jesteście na streamkach, to wiecie, że dość często mi siada w sumie y, z tej skrzyneczki A W P. Y, w sumie co tam jeszcze mamy do otwarcia, już sobie sprawdzimy. Y, będziemy otwierać teraz każdą po kolei, to będzie jeden procent na Crimson Weba i to już mamy dziesięć procent na U S P A, A W P, P dziewięćdziesiąt, M Eczkę, Scouta, tutaj już mamy pięćdziesiąt procent, te pięćdziesiąt procent też będziemy sobie otwierać. Jest trochę kontentu na maj. Już w sobotę, bo dzisiaj jest chyba środa, jak oglądacie ten film, to już w sobotę startuje konkurs na kosę, więc e, oczywiście zachęcam was do zostawienia e, subskrypcji. Subskrypcję to w sumie większość osób ma z tego kanału, jak już oglądacie ten film, ale dzwoneczek, dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie o konkursie na koskę, no to jest obowiązek, mi się wydaje, że to trzeba już sobie zaznaczyć ten dzwoneczek, jeżeli będzie konkurs na koskę. Na czym to będzie polegać? Jeszcze nie powiem nikomu. A na razie jeszcze sobie otworzymy dwa razy Bunny Gun z nadzieją, że wyleci nam coś z jajkami. Już nie chodzi o profit nawet, bo wiem, że... O, nawet dobra. Że nie zdobędę za dużo. O kurde, dziewięćdziesiąt sześć, czyli to mi tak nic nie da na razie. Dobra, mamy kałaszki po dyszkę, nawet po dwadzieścia, za dwadzieścia złotych jest jeden. To jest dwie stówy, może będą z tych kałaszków, to fajnie.
Ile mamy z tych kałaszków? Nie no, dwie stówy przesadziłem trochę. Mamy sto trzydzieści pięć. Jest jakaś A W P, może Neonoir? Fever Dream za sto dwadzieścia złotych. No to kurde, na tym nie zdobędę profitu, trzeba by sobie to otworzyć. No jakby jajka poleciały standardowo, to by było fajnie. Oczywiście yy, item na jednym procencie nie siadł. Dzisiaj to był yy, kałach yy, Dziki Lotos. Ale mam nadzieję, że w następnych odcinkach coś wyleci i mamy jajka. Więc dobra, za dwadzieścia cztery złote otworzymy sobie jeszcze yy, bany Gana. Jakby tutaj poleciały jajka teraz, to by było fajnie, bo mamy dwie gry na koszyczku. Dzisiaj taki ile? trzyminutowy odcinek szybki. No nic na to nie poradzę, że tak szybko <laughs> otwierałem w sumie te skrzynki jeden procent. Ale dobra, pięćdziesiąt jeden złotych dostaniemy sobie kałaszka jakiegoś o wartości stu złotych, okej. No mi się wydaje, że tutaj by można zrobić najtańszą kostkę jakąś, która będzie aż na trzydziestu procentach, już będzie, będzie na trzydziestu procentach, a nie, to to jest tańsza. Dobra, to damy sobie taksę, dzisiaj przesuniemy trochę. I to sobie, no nie siedzi, kurde, lewo góra. No dobra, to w sumie spróbuję jeszcze sobie tą najtańszą skrzynkę eventową za trzy dziewięćdziesiąt sześć otworzyć. Może tutaj polecam jajka, bo tutaj osiem jajek bym chciał zdobyć chociaż. Yy, nie leci, ale leci Uspik Cyrex, który da nam zysk. To mogę otworzyć teraz dwie takie skrzynki. No ja chcę tylko osiem jajek, żeby zrobić dwie gry na koszyczku, żeby jeszcze trochę przeciągnąć ten odcinek. Jest dwa razy kałach yy, Uncharted. Nie stać mnie już na dwie skrzynki, ale na jedną mnie stać, będą jajka, je. Jest <laughs> Bizon Antyk, no to kurde. Możemy stać na pięć? No nie, braknie ośmiu groszy. Dobra, dajcie jajka. Dobra, są jajka, więc sprzedajemy wszystko, resztę sobie zostawiamy. Idziemy teraz na ten event. Eee, zagramy sobie jeden koszyczek za, za dwieście jajek, żeby już nie przedłużać tak to odcinka. Nie chcę żadnego trybu bezpiecznego. Eee, no i dobra, mamy cztery, pięć i sześć. trzy, cztery, pięć. Ok, na razie jest dobrze. jeden, dwa, trzy. A, tu, o, teraz pokazuję, ile pisanek jeszcze zostało. No dobra, teraz to można grać. dwa, trzy, cztery. Tego chyba nie było we wczorajszym odcinku, z tego co mi się wydaje. Chyba nie. sześć, siedem, osiem. No i ostatnia szansa. Jest jeszcze sześć, siedem, osiem na sam koniec. Kończymy z wynikiem dwieście sześćdziesiąt punktów. Tutaj kurde czterysta trzydzieści miał Hezik. Mój rekord to jest trzysta trzydzieści, a teraz zdobywamy dwieście sześćdziesiąt i dostajemy skina za cztery złote. Eee, więc ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. No i do usłyszenia jutro. Siema.